Rozdział dwudziesty siódmy. Kierownik schroniska, Tokacz, wracał rano z Waszca do Trzech Studniczek. Było mroźno, a gdy słońce oświetliło drogę, śnieg zaiskrzył się fioletowo. Koń z trudem ciągnął sanie. Góral, który prowadził konia, zabijał co chwila ręce i truchtał obok sanek. Tokacz wtulił głowę w podniesiony kołnierz kożucha. Czuł, że twarz pali go od mroźnego powietrza. Przez chwilę oglądał pasące się na dalekiej polanie jelenie. Widać było, jak przednimi nogami odgrzebują spod śniegu gałązki. A kiedy wspięli się na najwyższe wzniesienie, zobaczyli cieniutkie słupy dymu bijące z domów w Podbańskiej. Z zamyślenia wyrwał go woźnica. Panie Tokacz, zwrócił się nagle ożywiony, tam w lesie ktoś jest. Pokazał batem w stronę zarośli. Tokacz zeskoczył z sań. Wśród młodej smerczyny zobaczył przedzierającego się mozolnie mężczyznę. Nieznajomy był tylko w narciarskim swetrze, a głowę owiniętą miał kraciastym szalikiem. Tokacz zbliżył się do niego. Hej, człowieku! Zawołał. Tamten nie spojrzał nawet w jego stronę. Zerwał się do ucieczki. Po kilku ruchach zachwiał się jednak i bezsilnie opadł w puszysty śnieg. Tokacz podbiegł do niego. Nieznajomy próbował podnieść się na klęczki, lecz znów osunął się bezwładnie i pozostał na śniegu. Tokacz złapał go za ramię. Nie bój się, człowieku! Odwrócił go ku sobie i nagle wydał okrzyk zdumienia. Jezus Maria, to ty, Jędrek? Trwożnie zdumiony patrzył na jego siną twarz, na zapadnięte oczy, na popękane wargi i choć chciał powiedzieć kilka cieplejszych słów, nie mógł dobyć głosu z zaciśniętego gardła. Bukowy uśmiechnął się nikle, a w jego oczach pojawiły się iskierki radości. Laco, wyszeptał z ogromnym wysiłkiem, nie poznałem cię. To cię ten Hubl wspaniale urządził, powiedział Laco Tokacz. Szkoda, że nie spotkaliśmy się wcześniej. On od dawna w Hlinkowej Gardzie. A szczerze mówiąc, jaki to Słowak? Po prostu spiski Szwab. Jego ojciec miał piekarnię w Kieżmarku. W domu mówili po szwabsku. Tokacz otworzył drzwiczki pieca i dorzucił do ognia kilka polan. Zapachniało żywicą. Poddasze było napchane ludźmi. Marcin Zdaniecki, dwaj lotnicy i kapitan grali przy stole w brydża. Inżynier popijał z menażki herbatę. Bukowy leżał w łóżku opatulony kocami. Twarz i ręce miał wysmarowane białą maścią przeciw odmrożeniu. Zdawało się, że zamiast twarzy ma maskę. Teraz spojrzał poważnie na Tokacza.
To drań, po prostu drań szubrawiec, wydusił ze złością. Żeby chociaż od razu powiedział co i jak, a on podstępem. A ja, bracie, myślałem, że to prawdziwy sportowiec. Wśród sportowców też są dranie, przerwał mu inżynier Zdaniecki. Taki Roel, niby trener, a właściwie gestapowiec. Nie zapominaj, w jakich żyjemy czasach. Nie, żachnął się Bukowy. Nie mogę się z tym pogodzić. Daj spokój, Jędrek, przerwał mu Tokacz. Wyjął z pieca rozżarzony węgielek i odpalił od niego fajkę. Dziękuj Bogu, że tak się skończyło. Ja go jeszcze kiedyś spotkam, powiedział Bukowy, zaciskając zęby. Mówię wam, myślałem, że już nigdy nie dojdę do schroniska. Miałeś szczęście, że cię znalazłem, rzucił w zamyśleniu Tokacz. Bukowy uśmiechnął się nikle. Najgorsze, że nie miałem ani czapki, ani rękawic, no bo wiecie, zwiałem tak jak stałem, a mróz w nocy był cholerny. Toś ładny kawał wędrował, aż z Popradu, dorzucił inżynier. To głupstwo, ale musiałem omijać wszystkie wsie i osady. Trzymałem się lasu. Pod Łomnicą spotkałem chłopa, co wiózł drzewo. Dał mi kawałek spyrki, to mnie uratowało. A potem znalazłem ten szalik. Pewno ktoś zgubił po drodze. Zrobiłem z niego pierwszorzędną czapkę. Dzięki niemu mam jeszcze uszy, zażartował. I mózg ci nie zamarzł, roześmiał się Tokacz. Inżynier z podziwem pokręcił głową. Twardy z ciebie chłop, Jędrek. Bukowy zwrócił się w stronę stolika. No to co, panowie? Jutro walimy dalej. Mowy nie ma, zawołał Tokacz. Ty jeszcze dwa, trzy dni musisz poleżeć. Zwariowałeś? Zaprotestował żywo Bukowy. Urwę się z nudów. Nie, Jędrek, powiedział inżynier tonem perswazji. Nie puścimy cię wcześniej. Poczekamy, aż Władek wróci z Zakopanego i wtedy razem pójdziemy z tym kierowcą. Z jakim kierowcą? To nie wiesz? Zdziwił się Tokacz. Z tym samym, który pierwszy raz przywiózł was z Kyssaku. Z Mikiem, ucieszył się Bukowy. Właśnie. On już zupełnie do was przystał. Kursuje od granicy do granicy, jak taksówkarz. Miko, wyszeptał Jędrek w zamyśleniu. W pamięci przywołał wieczór u Tabora i zobaczył drobną postać słowackiego kierowcy, jego twarz i pogodny, pełen wyrozumiałości uśmiech. Westchnął, a potem powiedział głośno. Na szczęście mamy jeszcze prawdziwych przyjaciół.